No cześć, cześć, słuchajcie, mamy nowego rzecznika rządu, to jest niesamowite i to jest, że tak powiem, i dobra nowina, i zła nowina, także Adam Szłapka, słuchajcie, został nowym rzecznikiem rządu. Bardzo fajnie, ja się bardzo cieszę, że ktoś będzie w końcu nas informował. Tutaj wam wstawię, co napisali na ten temat, że ja wam tu też przeczytam, słuchajcie. Potrzebujemy dobrej komunikacji, tak? Musimy informować o sukcesach rządu i walczyć z dezi-, dezy, dezinformacją. Trudne, trudne słowo, bardzo trudne, jak na tak prostego człowieka jak ja, to jest bardzo trudne słowo, <laughs> słuchajcie. Także ja jestem ciekaw w ogóle, że to tak zadziała. Jak to zadziała przede wszystkim, bo jestem ciekawy, no bo to jest tak dobra i zła wiadomość. Dobra jest taka, że on będzie nam przekazywał informacje wszelkiego typu, które rząd zrobi. Sukcesy, chyba porażki też. A druga informacja, ta zła, jest taka, że prawdopodobnie <laughs> nie będzie miał co przekazywać, no. Bo nie za wiele się przez te półtora roku działo. I ja tak głęboko w to wierzę, że dalsze dwa i pół roku też jakichś przełomowych zmian nie przyniesie, podejrzewam. Gdzieś tutaj ostatnio przeczytałem, że <laughs> budowa elektrowni atomowej się przesu-, przesunie się lekko o trzy lata, to prezydent informował. To teraz mam nadzieję, że ten Adam, pan Adam Szłapka będzie informował o takich rzeczach. A dlaczego się przesunie o trzy lata? No wiadomo, słuchajcie, no bo to się Niemcom nie opłaca, to jest raz. A po drugie pan, y, rząd pana Donalda, kochanego naszego premiera, nie załatwił kilku tam formalności związanych z tym, więc to się lekko tam przedłuży. I tu nie mówię po złości, po prostu się przedłuży. Nie mieli czasu na to, bo to teraz trzeba walczyć z wyborami <laughs> prezydenckimi, jak to będzie zawracał głowę jakimiś elektrowniami atomowymi. I ja to rozumiem. Ja to rozumiem, tylko fajnie, jak ten właśnie, ten pan Adam, pan Adam wyjdzie i to powie, no. I to po prostu powie to. I to z uśmiechem powie jeszcze. Na razie tylko trzy lata, a zobaczymy co dalej. No wyobraźcie sobie te informacje. Ja tak sobie myślę, no wiadomo, będą gadali nam, o ciekawe, bo uci-, sprawa ucichła tego centralnego portu lotniczego też. Bardzo ucichło, nagle po wyborach się już, już nie, nie ma już portu centralnego, to jest nieważne. Ważniejsze jest tak samo teraz liczenie głosów, <laughs> prawda? No są rzeczy ważne i ważniejsze. Tak mi się wydaje. Także słuchajcie, no to dosyć ciekawie się <laughs> zrobiło, dosyć ciekawie i śmiesznie przede wszystkim. Bo ja jestem ciekaw na pierwsze, na pierwszą jakąś taką relację tego pana Adama, co on nam będzie przekazywał, yy, i czy to będzie w ogóle prawdziwe, od razu będziemy to weryfikowali sobie, słuchajcie, i będziemy sobie gadali. To będzie fajne i śmieszne, ja jestem bardzo zaskoczony. Słuchajcie, przede wszystkim to jest teraz najważniejsze, co wam powiem. dziesięć tysięcy subów mi się wbiło. Bardzo wam wszystkim dziękuję, co mnie obserwujecie, takiego wariata jak ja i mnie słuchacie. I to już trzeba, słuchajcie, live'a zrobić. Trzeba koniecznie. Tak mi się <laughs> wydaje, słuchajcie, musimy mieć bliższy kontakt, słuchajcie. Ja będę rzecznikiem swoim, tak jak pan Adam rzecznikiem rządu, nie?
Także ja będę rzecznikiem swoim, słuchajcie, i się z wami porozumiem i będziemy mieli większy kontakt, tak mi się wydaje. No dobra, czekamy, słuchajcie, na jakieś informacje pierwsze. No się nie mogę doczekać, kiedy ten pan Adam coś powie, no. Dobra, trzymajcie się, słuchajcie, do, do następnego, no. Spokojnego wam życzę piątku, bo dzisiaj jest piątek. Piękny dzień, słuchajcie, naprawdę piękny. No i tyle, no. Cześć.